Znajdujemy się w wiosce malarskiej Barbizon, która słynęła w dziewiętnastym wieku e, dzięki osiedleniu się tutaj impresjonistów, nawet preimpresjonistów, czyli artystów, którzy rozpoczęli ruch e, impresjonistyczny. Ja przyjechałam tutaj, ponieważ jestem malarzem, ta miejscowość mnie inspiruje do pracy nad własną twórczością. Stoimy tutaj przed obrazem Teodora Rousseau, który był jednym z głównych założycieli tego nurtu. Takich kopii obrazów słynnych malarzy w postaci mozaiki jest w Barbizon o wiele więcej. W sumie w każdym rogu tej ulicy można znaleźć taki obraz. Tutaj przyjeżdżali i Renoir, i Cézanne, i Van Gogh, także bardzo dużo bardzo znanych malarzy. Tutaj jest piękna mozaika, kopia obrazu Zbierające kłosy Millet, który był malarzem, jednym z głównych założycieli École de Barbizon. A oto tu niespodzianka, również wśród artystów, którzy tworzyli ruch preimpresjonistów, był Felix Ziem, syn polskich imigrantów. Ruch impresjonistów właśnie słynął z tego, że malowali w plenerze, czyli inspirowali się lasem, zaczynali studia w naturze, a kończyli pracę w pracowni. Tutaj znajduje się restauracja bardzo słynna La Bohème, gdzie spotykali się najwięksi artyści dziewiętnastego wieku. Renoir, Millet, Rousseau, Corot, jedni z największych mistrzów. A, a tutaj znajduje się galeria, gdzie postaram się może sprzedać mój obraz. Galerie są trudne do współpracy, ponieważ trzeba mieć kontakty w tym środowisku i galeryści zazwyczaj biorą pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt procent od ceny sprzedanego obrazu, a czasem również i komisję za zawieszenie obrazu w ogóle na ścianie. J'ai un petit tableau en fait à vous montrer.
Mam do pokazania kopię Monet.
C'est une copie de Monet. Est-ce que dans votre galerie, euh, vous prenez les copies?
Czy przyjmuje pani repliki w swojej galerii?
Alors, non, c'est la seule chose que je ne peux pas euh, prendre, ce sont les copies,
Niestety nie. To jedyna rzecz, której nie przyjmuję.
D'accord.
justement.
C'est juste les originaux
Ale widzę, że masz talent.
Mais je vois que vous avez un
que vous avez
Bardzo dziękuję, ale nie mogę powiesić
joli coup de patte. <laughs> Il n'y a pas de
Merci beaucoup.
twojego obrazu.
souci, mais euh, je ne peux pas
Czyli woli pani
Vous
exposer cette œuvre.
oryginały?
préférez les originaux,
O tak, w swojej
Ah oui,
les artistes.
galerii wystawiam artystów, którzy malują wyłącznie oryginały.
absolument. Ici, je n'ai que des artistes qui sont originaux. Voilà.
Bon, merci beaucoup, madame.
C'est moi qui vous remercie.
<laughs> Une excellente journée
Bardzo dziękuję. Do
Merci.
pour vous.
widzenia.
Merci beaucoup.
Au revoir.
Au revoir.
Do widzenia.
Właścicielka nie zgodziła się filmować w środku, gdyż musiałaby poprosić o zgodę e, filmowania e, dzieł artystów, e, którzy wystawiają w tej galerii. Także będę musiała spróbować gdzie indziej.